Widzi. Samiec, samica.
Samiec.
Samiec.
Samica.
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 Sami.
Nie wiadomo.
Obojniak.
No, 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 no.
Obojniak.
Tylko tak nie róbcie, jak będę grubo dzioba trzymał, tak? Bo naprawdę można stracić palec.
Nie róbcie tego w domu.
Dobra, to jest samiec.
Nie róbcie tego w domu.
To jest samiec.
Co mówię? Nie róbcie tego w domu.
Teraz tak, jak wygląda samica? Weźcie, pokażcie te książeczki, może tam jest gdzieś to.
Niby nie boli, ta.
Bo tu mądre, nie?
To nie boli, nie, to nie boli, nie.
To byś Nie boli?
W ogóle. E,
Do góry nogami.
A mogę zobaczyć?
siedemdziesiąt siedem.
no nie chcę, nie. Już ma dosyć.
Magdy nie lubiał.
Trzyma pan na chwilę go w jednym miejscu.
Już teraz się dowiedzieliście, że nie boli, to już nawet nie będzie
Tłuszcz.
No wzięła go na ręce, zaczął pozór wystawiać.
próbował, bo tak, tak jeszcze się baliście. Dobra, słuchajcie.
No to pożyczysz mi rękawiczki na prawą rękę, nie?
Samica, samica kosa, po, po pierwsze nie miałaby żółtego dzioba.
Jak będę A mi pożyczysz?
Ciszej.
Żółtego dzioba, miałaby dziób brązowy.
A jaki? Czerwony.
Sama nie jest idealnie czarna, tylko taka brązowa, a nawet takie chmurki tutaj ma na ciele.
Weź mu daj palce.
Samiec jest czarny i bardzo kontrastowo ubarwiony właśnie z tym kolorem. Jak myślicie, dlaczego samica jest brązowa, a samiec będzie z reguły jest ładniejszy od samicy? Dlaczego tak jest?
Żeby podrywać samicę, a ona nie chce się rzucać?
Tak. Rzucać co?
No na oczy.
Na oczy się nie chce rzucać. No dobra, nie chce się rzucać w oczy. Rzeczywiście, tak to jest. Kiedy samica... Samiec, okej, co ma samiec do zadania? Jakie ma do zadania samiec?
Oderwać. Nie wiem.
Znaleźć samicę.
No, no,
Taniec godowy.
Nie.
okej.
Podarł.
Śpiew.
Zrobić jajka na pewno, tak?
Zrobić jajka.
Ale nie składa ich on, tylko samica.
Na kolację.
Tak?
Jajecznicę.
Co ma jeszcze za zadanie?
Taniec godowy albo śpiew.
Pokarm.
Samiec musi znaleźć miejsce...
Tak. Dom.
Tak, on musi znosić pożywienie. I jeszcze coś jeszcze musi zrobić.
Miejsce znaleźć.
Kawałek wina.
Znaleźć ten, zbudować dom. A teraz tak, czy...
Tament. Ciszej.
Słuchajcie, czy budować dom, czy dom, jak chcecie zbudować dom na przykład, nie?
Gniazdo.
Idziecie, pierwsza lepsza łąka, można, możecie zbudować dom?
Nie.
Nie.
A czemu?
Bo jest zajęta może.
No na przykład, no.
Bo by było jajka teguje, pilnuje jaje.
Bo już nie jest.
No nie, nie, nie o to chodzi. Czy możecie, czy człowiek może zbudować sobie, no tu chcę mieć dom, teraz ja buduję, mogę?
Nie.
Dlaczego nie?
Nie.
Nie, bo musi wykupić.
Pozwolenie.
Pozwolenie, dla, a to dlaczego? Jakie pozwolenie?
Jak chcę wykupić od...
No właśnie, czyli musi to być jego teren, nie? To tak, zadaniem tego samca jest znalezienie terenu i zajęcie go. On go musi wykupić. Wykupuje go to prawem dżungli, czyli siłą u innych samców, tak?
Daj mi to.
I jak ptaki znaczą terytorium? Macie pomysł?
Kubki robią?
Tak sikają. Walą się.
Nie.
Dziob, dziobami.
Otwierają. Wszystkie inne wyganiają plamy.
Dlaczego to ma takie plamy? Sara, dlaczego to ma ziarenka
Ludzie mówią
Nie.
wokoło?
Słuchajcie, nie.
Ile?
Ani nie wyrywają, ale ani nie piszą sobie tu teren prywatny, tego też nie robią.
Stawiają.
No.
Nie stawiają płotu i tak dalej.
O, obudził się.
To wszystko, słuchajcie, te wszystkie rzeczy, co wy mówicie, to jest takie ograniczenie, które dotyczy tylko ssaków, tak? Pies chodzi, sika, tak? Ludzie dawno temu pewnie gdzieś tam w ewolucji też chodzili, sikali, teraz stawiają tabliczki i tak dalej. Trzeba się nachodzić. Ptak, ptak to załatwia dużo prościej, tak? Ptak siada na środku swojego terytorium i śpiewa.
Ja nie chcę go wypuszczać.
Tam, gdzie jest zasięg jego śpiewu, tam jest jego terytorium.